Cześć, z tej strony trener Łukasz Choiński i czas na nasz wielki Wykrok Challenge. Serdecznie zapraszam. Na początek jak zwykle się rozgrzejemy, także stań sobie, weź głęboki wdech, złap ręce u góry, wyciągnij się mocno do sufitu, przejdź do przodu, wypchnij mocno plecy i teraz trochę rozgrzejemy barki, chociaż głównie w dzisiejszym treningu będą brały udział nogi. Weź sobie, zrób takie duże koła rękoma, to samo w drugą stronę i od razu rozgrzewamy biodra, czyli takie duże koła biodrami w jedną stronę kręcimy obszerne ruchy, to samo w drugą stronę. Super. Kostki stawiasz na palce, robisz kilka takich ruchów okrężnych w stawie skokowym. To samo druga noga. Porządnie musimy przygotować, szczególnie nogi do naszego dzisiejszego challenge'u. Wykopy w jedną stronę, także stań na jednej nodze i porobimy kilka wykopów, przód, tył. To samo w drugą stronę, tu też, żeby jeszcze trochę biodro przygotować do naszego dzisiejszego treningu. No i zaczynamy teraz takie koła na zewnątrz kolanem, tak? Czyli obszerny ruch, taki okrężny na zewnątrz. Jeżeli masz problem z równowagą, możesz się czegoś złapać. I tu rozgrzewamy staw biodrowy do naszej pracy. I to samo druga strona, tak? Czyli tutaj też robimy takie szerokie, duże, obszerne koła. Jeszcze chwila. No i teraz, żeby jeszcze przyspieszyć tętno, zaczynamy delikatnie biegać. Dodamy sobie taką skakankę, czyli wyobraź sobie, że biegasz na niewidzialnej skakance. Barki są opuszczone i mam nadzieję, że zaraz poczujesz, jak tętno się podnosi, jak robi ci się ciepło. O to chodzi w rozgrzewce. Do tej skakanki teraz dodamy sobie ręce góra-dół. Także w ten sposób cały czas oczywiście biegamy w miejscu. I znowu skakanka. Super. I ręce góra-dół. I powtórzymy to jeszcze raz, czyli znowu skakanka, opuść barki. Skaczemy, skaczemy, skaczemy. Dodajesz ręce góra-dół. No i jakby nie było, jesteśmy gotowi do wyzwania. Ja uruchamiam timer. Wyzwanie będziemy robić w systemie 45 sekund na 15. Same wykroki w różnych kombinacjach i mam nadzieję, że trening Ci się spodoba. Czyli co? Zaczynamy, stajemy sobie, zaczniemy sobie od wykroku w przód, czyli tak jak stoisz, daj nogę jedną do przodu, ta druga jest z tyłu na palcach ustawiona, brzuch napięty i schodzimy w dół. Tak, tu jest cały czas brzuch napięty, pionowo ustawiona sylwetka i idziesz dół i góra. I nic więcej nie musisz robić. Pamiętaj, żeby przy wykroku się nie pochylać do przodu. Tak, czyli wykrok wygląda w ten sposób, że ja tu jestem pionowo ustawiony, tą nogą schodzę w dół, a te kolano nie wychodzi za czubki palców stóp, tak? Czyli ja nie wypycham tego kolana do przodu, tylko ja schodzę tu w dół, pionowo, tak jakbym był nabity na taki pal. Okej, go. Idziemy. Tak, tam z tyłu mamy pozycję wyjściową, zrobiliśmy wykrok w przód. No i oczywiście jak się da, staraj się schodzić w dół, nisko, po to, żeby pomęczyć nogę. W końcu to wyzwanie, więc zrób wszystko, żeby porządnie się pomęczyć. Okej, rozluźniamy nogi. 15 sekund przerwy. Mam nadzieję, że już lekkie zmęczenie było czuć. I teraz to samo robimy drugą nogą, czyli teraz druga noga robi daleki wykrok w przód, ustawiamy się, ta z tyłu jest tylko na palcach, pięta jest w powietrzu. Napnij brzuch i go. 45 sekund. Oddychaj i ćwiczymy. Oczywiście możesz dostosować to do swoich możliwości, więc jak jest za szybko, to zwolnij sobie. Jak jest za długo, za dużo powtórzeń, dostosuj to do swoich możliwości. Może wystarczyć 15 sekund, może wystarczyć 20 sekund. Odpocznij i potem do mnie dołącz. Super. Dół, góra, dół, góra. Aha. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Oddychaj. No i walczymy z tymi wykrokami. Jak ci idzie? Rozluźnij nogi. Łapiemy oddech. Teraz znowu zmieniamy nogę i robimy wykrok w tył, czyli stoimy znowu w jednym punkcie, noga idzie do tyłu, napinamy brzuch i ćwiczymy. Tak jest. Dół i góra. Mhm. Cały czas w ten sposób. Super. Jeszcze, jeszcze. No zobaczymy, jak to wyzwanie nam wyjdzie. Ja tu trzymam kciuki za ciebie, żeby udało ci się to zrobić w 100%. Ale oczywiście dostosuj to do swoich możliwości. Także jak jest ciężko, nie bój się odpoczywać i potem dołączać do naszego treningu. Aha. Jeszcze, jeszcze. Dół, góra, dół, góra. Proste plecy, brzuch napięty. No i tylko tyle. Rozluźnij. No, zmieniamy nogę znowu. Znowu wykrok w tył. Oddychaj, napięty brzuch. I znowu całe 45 sekund schodzenia w wykroku. Jesteś na to gotowa? Jeżeli tak, to go. Dół i góra. Mhm. I przyspieszamy. Jak się da, staraj się zrobić jak najwięcej tych wykroków w trakcie tych 45 sekund.
Nie bój się zmęczyć. W końcu wyzwanie to wyzwanie, więc naprawdę powinniśmy tu poczuć przyjemne uczucie zmęczenia. Akurat w tym wyzwaniu główny nacisk kładziemy na dolne partie mięśniowe, więc staraj się je porządnie pomęczyć. Go, dół, góra. Oddychaj. Tu cały czas brzuch jest napięty, tak? Cały czas wyprostowana sylwetka. Cały czas tym kolanem z tyłu schodzisz w dół. Ta pięta tej nogi z tyłu jest w powietrzu, więc jak potrafisz nią dotknąć podłogi, to daj tą nogę jeszcze trochę dalej. Rozluźniamy. Łapiemy oddech. Zmieniamy nogę. Teraz będziemy robić wykrok do tyłu, do przodu. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Uwaga, teraz będzie dopiero zabawa. Rozluźnij nogi, złap oddech i uwaga, tył i przenoszę od razu do przodu. I znowu do tyłu, schodzę nisko i do przodu. Tu już musimy bardziej zwrócić uwagę na to, jak nasz tułów się też zachowuje, żeby tu cały czas ten brzuch był napięty, cały czas wyprostowana sylwetka i zarówno z tyłu, jak i z przodu ja poprawnie technicznie schodzę w dół. Także to jest naprawdę bardzo daleki wykrok do przodu i daleki wykrok w tył. Ręce możesz sobie albo pomagać sobie w ten sposób, żeby było ci łatwiej łapać równowagę, a jeżeli dasz radę, to możesz położyć je po prostu na biodrach. Jeszcze, jeszcze nisko schodzisz. Tak jest. Dół i dół. Ok, rozluźnij nogi. Łap oddech. 15 sekund przerwy. To samo musimy zrobić drugą nogą. Czy jesteś na to gotowa? Albo gotowy? Jeśli tak, łapiemy oddech i uwaga, uwaga, jedziemy tył i do przodu. Druga noga teraz. I znowu schodzę nisko, schodzę nisko. Tak jest. Tylko że skup się na tym schodzeniu teraz. Pamiętaj o tym brzuchu. No i jak tu ćwiczymy, to mam nadzieję, że pojawia ci się delikatna zadyszka. Tak jest. Dół. Dół. Jeszcze, jeszcze. Aha. Daj popalić nogą. Nie bój się zmęczyć. Jeszcze kilka sekund tego ćwiczenia. Ja tu cały czas kontroluję czas. Także wszystko jest wyliczone co do sekundy. Super. Okej, rozluźniamy nogi. Łapiemy oddech. Zmieniamy nogę. Będziemy robić wykrok w tył z takim dołączeniem. Okay? Tylko do tyłu. Rozluźnij nogi. Mamy jeszcze na to czas. Łap oddech i go. Tył i dołącz. Tył, dołącz. Tak? Czyli skupiasz się na tym, Wyjściu nogą daleko w tył, jak najdalej, żeby też tam pięta nie miała szans dotknąć podłogi. Brzuch jest napięty, czyli ja się nie pochylam do przodu. Staram się utrzymać cały czas pionowo tułów i schodzę nisko. I dołącz. Tak jest. I też jeżeli chcesz, możesz przyspieszyć. Pamiętaj, że też im niżej schodzisz, tym jest trudniej, także dostosuj to do swoich możliwości. Jeszcze, jeszcze. Dół. Wróć. Dół. I wracam. Ale fajne wyzwanie. Czyż nie? Mam nadzieję, że potem w komentarzu napiszesz mi, jak ci poszło. Rozluźnij nogi, łap oddech. To samo druga noga. Czyli też będziemy robić daleko wykrok w tył. Oddychamy, przygotowujemy się i też daleko w tył. I musisz dołączyć na palce. Ok? Wszystko wiesz. Go. Tył i dołącz. Nisko schodzisz, dołącz. No i teraz tylko trzeba to zrobić. Także trzeba się jeszcze trochę pomęczyć. Jeszcze, jeszcze. Oddychaj. No i walczymy. Jak wyzwanie to wyzwanie, powinno być ciężko. Także jeżeli stwierdzisz, że jest naprawdę ciężko, to staraj się zrobić chociaż jeszcze kilka powtórzeń i dopiero potem ewentualnie sobie odpocznij. Możesz też przekazać ten film komuś, udostępnić go, żeby też spróbował się w tym wyzwaniu. Dołącz, super. Dół, dołącz. Jeszcze, jeszcze. Tak jest. No i ostatnie ćwiczenie na jedną, drugą nogę. Zrobimy to samo, tylko zamiast dołączania ja dodam kolano w górę. Będzie jeszcze trudniej, gdyby z kolanem było za ciężko, to rób sobie to, co było przed chwilą. Rozluźniamy nogi. Wszyscy gotowi? I uwaga, uwaga, go. Wykrok, kolano, tak? I znowu z góry od razu wchodzę do wykroku. Czyli znowu brzuch jest napięty, proste plecy. Jak najdalej ta noga idzie do tyłu. Ja się staram nie pochylać tułowiem. No i schodzę nisko i wstaję z kolanem w górze, tak? Tu może być wdech, tu jest wydech. Go. Super. Też jeżeli chcesz, przyspiesz. Przedostatnie ćwiczenie. To samo za chwilę będziemy robić drugą nogą i już będziemy odpoczywać. Więc staraj się wytrzymać do samego końca naszego wyzwania. Dół, góra, dół, góra, tak jest. Jeszcze chwila, ostatnie sekundy. Aha. I rozluźniamy. No i ostatnie 45 sekund naszego wyzwania. Druga noga robi dokładnie to samo, a potem już będziemy odpoczywać. Jak tam twoje nogi? Czujesz, jak ostro pracują? Go. Ostatnie 45 sekund. Nisko i kolano. Super.
Napnij. Dół. Napinasz. Tak jest. Tu też cały czas brzuch jest napięty. Wstajesz wysoko. Barki opuszczone, żeby się nie garbić. Proste plecy. No i walczymy już do końca. Ostatnie ćwiczenie naszego wyzwania wykrokowego, więc za chwilę będziemy mogli odpoczywać. Daleko w tył, kolano. Daleko w tył, kolano. Super. Jeszcze, jeszcze. Aha. Tak jest. Ostatnie sekundy. Resztkami sił. A nogi dzisiaj porządnie poćwiczyły. I słuchajcie, rozluźniamy nogi. Bierzemy głęboki wdech. Ja zatrzymam timer. Zatrzymaj ręce u góry, wyciągnij się. Wydech. Kilka ruchów barkami. Jeżeli czujesz niedosyt, możesz sobie to wyzwanie powtórzyć jeszcze raz. A jeżeli ci wystarczy, to już będziemy rozluźniać i rozciągać nogi, także jeszcze nigdzie nie uciekaj. Rozluźnij sobie nogi, łap oddech. I teraz jedna noga idzie daleko w tył. Wciśnij piętę mocno w podłogę. Teraz dociskamy tą piętę, żeby poczuć, że łydka się rozciąga. Mam nadzieję, że czujesz, że zrobiło się cieplej, że czujesz, że nogi porządnie pomęczyły. No i gratulacje tego, że zakończyłeś, zakończyłaś ten challenge. Teraz pomyśl, komu możesz rzucić wyzwanie i wysłać mu ten filmik. Niech też spróbuje. Ok? Złap równowagę, złap za palce, odciągnij w tył, dopchnij biodrem. Staraj się utrzymać równowagę. Jak chcesz, możesz czegoś się złapać, żeby ci było łatwiej złapać tą równowagę. Pilnuj tego, żeby się rozciągał przód uda. Jak nie czujesz, pociągnij mocniej w tył, dopchnij biodrem. Ok? Rozluźnij. No i to samo druga noga. Daleko w tył. Tu się mogę oprzeć na kolanie, ale tam z tyłu mocno dopycham piętę. I zwróć uwagę, żeby czubki palców były w tą samą stronę, żeby tej stopy z tyłu nie odkręcać gdzieś do boku. Tylko tak jakbyśmy stali na torach kolejowych. Jedna stopa jest na jednej szynie, druga na drugiej, tak żebyśmy poczuli rzeczywiście, że ta łydka tam z tyłu się rozciąga. Złap równowagę, złap za palce, odciągnij w tył, dopchnij biodrem. W międzyczasie oczywiście uspokajamy oddech, także zadyszka zaraz się uspokoi. Przytrzymaj jeszcze chwilę, rozciągnij ten przód uda. Połóż nogę, rozluźnij, weź głęboki wdech. Złap ręce u góry, przesuń je do przodu, wypchnij mocno plecy. Rozluźnij barki, rozluźnij nogi. I nasz challenge zaliczony. Brawo!
I jak tam? Mam nadzieję, że też macie tak jak ja pot na czole. Koniecznie, jeżeli podobał wam się ten challenge, poślijcie go dalej, niech też ktoś spróbuje go zrobić. Tym bardziej, że nie trzeba żadnego sprzętu do tego, można to zrobić w domu. Napisz mi w komentarzu poniżej, jak ci poszło, czy poczułeś, poczułaś nogi, czy może zrobiłeś więcej niż jedną rundę. A jeśli tego typu treningi ci się podobają, to polecam ci zasubskrybować ten kanał na YouTubie, koniecznie naciśnij dzwoneczek, bo dzięki temu będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych treningach, które będą się tu pojawiały. No to co? To wszystko na dzisiaj. Cześć!